Polecam, Mateusz Kieliszkowski.
W sobotę 15 kwietnia 2023 roku Hafthor Bjornsson wystartował w zawodach trójboju siłowego, które sam organizował na swojej siłowni w Reykjaviku. Nie pierwszy raz był on organizatorem takich zawodów. Poprzednim razem udało mu się zrobić 980 kg w totalu i tym razem chodziło mu po głowie przekroczyć granicę jednej tony. W pierwszej próbie pierwszego boju zaliczył przysiad ze sztangą na plecach ważącą 380 kg. Następnie w drugim podejściu zaliczył 420 kg. W trzecim podejściu podszedł do sztangi ważącej aż 445 kg. Wykonał przysiad, lecz sędziowie nie zaliczyli mu tej próby ze względu na niedostateczną głębokość. Następnym bojem było wyciskanie sztangi leżąc. Bjornsson zaczął od 230 kg. W drugim podejściu zaliczył 240 kg, by w trzecim spróbować 252,5 kg. Nasmarował dłonie magnezją, nawdychał się amoniaku, położył na ławce i złapał dłońmi sztangę, którą podał mu kolega. Gdy opuszczał ją do klatki, na kilka centymetrów przed mięśniem piersiowym coś zagruchotało. Coś strzeliło i to dość głośno. Panowie z obsługi technicznej szybko zabrali sztangę z Bjornssona, a ten prawą ręką złapał się za głowę. Już wiedział, że dla niego zawody się skończyły. Koledzy pomogli mu wstać z ławki. Z wielkim grymasem bólu Thor opuścił salę, na której odbywały się zawody. Lewą rękę cały czas trzymał zgiętą przy ciele, z czego można wywnioskować, że człowiek góra zerwał mięsień piersiowy i szybko nie wróci do dźwigania. Budował on cały czas siłę, by wrócić do zawodów strongman. Jego powrót planowany był na przyszłoroczne zawody Arnolda Schwarzeneggera w Ohio. Jeśli potwierdzą się przypuszczenia zerwania klatki piersiowej, to na pewno Thor na kilka miesięcy będzie wykluczony z treningów siłowych. Może wykluczyć go to z planowanego powrotu do zawodów strongman w marcu przyszłego roku, a na pewno już zakłóci przygotowania do tego wydarzenia. Niewinne zawody skończyły się dla niego kontuzją, która na pewno da mu dużo do myślenia. Do następnego.